Uśmiechy. Cześć kochani, witajcie na kanale O Matko i Córko. Dzisiaj nagrywam z moimi kuzynami Samuelem i Kacprem. Mogliście już ich poznać na vlogu z Elbląga. Oni przyjechali, z, przylecieli z Irlandii. I teraz mamy możliwość nagrania razem filmiku. Jakiego? Chłopcy?
Challenge'u fasolek z wszystkich smaków. Tak.
Zasady będą polegały na tym, że wszystkie te fasolki będą wysypane do miseczki. Właśnie to uczyniłam. Pudełeczko na bok. I osoba, która będzie losowała fasolkę, będzie miała zamknięte oczy, po czym będzie musiała zgadywać, jaki smak zjadła. Tutaj mamy po bokach wszystkie smaki wypisane, także możemy się nimi troszkę zasugerować. A będzie to wyglądało tak, że wszyscy po kolei, zaczynając od Kacperka, będziemy losować fasolki. Fasolek nie wolno wypluwać, co jest najgorsze. I możemy to popijać tylko i wyłącznie wodą. Z poprzedniego razu, jak nagrywałam ten filmik z mamą, wiem, że wymioty są najgorsze, także mam nadzieję, że na nie nie trafię. Pewnie będę miała pecha tak jak ostatnio i będę losowała same niedobre smaki, no ale jak nie spróbuję, to się nie dowiem. Kacperek, zamknij oczy. Dobre?
Tak.
Co to?
Nie mam pojęcia.
To będzie chyba...
Zielone jabłko.
Teraz ja.
No to zamykaj oczy.
O!
Co to było?
Ziemia?
Nie.
Jakieś zgniłe ziemniaki?
Nie.
Co to jest?
Robak.
Robak!
Ojej, ojej.
Ja to wiedziałam! Ja to wiedziałam! Dobra, samuś teraz ty.
Co to było?
Co to było?
Nie mam. Zgniłe jajo.
O!
O!
Zgniłe jajo też jest niedobre.
Mam Tam jest za aparatem razem z ciocią, także możecie słyszeć ich śmiechy.
Hello!
Mm.
Eee, Kacperek?
Znowu?
Tak.
Papryka.
Serio?
Ja wiem, ja wiem, co to jest.
Mmm, dobre.
Ja wiem, co to jest.
To jest taka pasta. Pasta do zębów.
Nie.
Mhm.
Mm-mm.
Ma jakiś taki mię- mentos, coś takiego.
Tutti frutti.
Tutti frutti?
Mhm.
O. Wręcz krzyczeć.
Jezu, po, pożygam się za chwilę.
<laughs> Lepiej nie.
Ale czemu, Samuś?
Ten smak z jaj, jajka w zębach.
Dalej go czujesz?
Mhm.
O Boże.
Dobra, teraz twoja kolej. Może to zabijesz. Oczy zamknięte?
Co to jest?
No nie wiem.
Nie, to jest, to jest żółte. Ona...
Mm, żółte.
Nie.
Nie, chyba.
Pomarańczowa.
Cytryna! A nie. O fuj!
Wymioty!
Co to jest womit?
Wymioty! Pa, rzygi!
Co to jest womit?
Daj mu wody! Cytryna! O nie!
Oddaj mi to smaku żygów.
Biedny! On ma takiego samego pecha jak ja, to mój kuzyn, naprawdę!
Moja kolej!
Twoja kolej! Samuś, żyjesz?
Mhm. Daj mi wody.
Czekaj, to będzie... O! Co to jest? Co to jest? Co to jest?
Fu. Co to jest?
Mm.
Nie wypluwaj.
Co to? Co to jest? O! Koza z nosa!
Ja muszę umyć swoje zęby.
O Boże! Boże, już płaczę ze śmiechu!
Mam nadzieję, że to wszystkie, wszystkie niedobre skończone. Jeszcze są dwa niedobre.
Życie ja je będę miała. O, jak jakiś trup.
Wiesz, co to było?
O, gdzie jest moja woda? O fuj, o, o, co to jest?
Wosk z uszu.
Mm.
Pychotka.
O! Jeszcze jeden niedobry został. Jeden niedobry. Na kamerę! Ja po challenge'u idę myć zęby. Nie no, moja kolej. Mam nadzieję, że nie trafię na ziemię.
A zamknięte oczy?
Ziemia, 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 ziemia.
To jaki kolor?
No, jedz.
Jeszcze jest trawa została.
No to.
O. Niebieskie.
Niebieskie?
Mhm.
Um, no.
Jagoda.
Całkiem dobre było.
Zamknij oczka.
No, przebiłem klątwę.
Proszę, proszę. To jest niedobre.
Kwasiło cię?
Mhm. Czekaj, nie mów. A niby dobre.
Parówka? Nie? Czyli?
Ziemia.
Dobra, teraz ja.
O.
Nic nie mówcie, proszę. Trzy, cztery i gryź.
Wiesz? Wiesz?
Mm-mm.
Nie? Nie czułaś nic.
Mm-mm.
To był arbuz.
Arbuz! Mhm. Oczy.
To.
Um.
E, okropne.
O.
Nie.
Nie.
Wata cukrowa!
<laughs> Kolejna kolejka, nie musieliśmy pić. Oczy.
Dobre czy niedobre?
Nic nie mów.
Pokaż.
Ej! Ej, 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 ej.
Nic nie mów.
Dobrze.
Jedz.
Wata cukrowa?
Nie.
Mm. Watermelon!
Arbuz.
Arbuz.
Znowu.
Jezu, to jest nosek, to jest nosek, to jest nosek.
Już były.
A, mogą być znowu.
Oj, oj, oj. Chyba wiem, co to jest.
O nie.
A nie, dobre będzie.
Ha.
Ostre? Ale to było dziwne.
Papryczka chili.
Czarna papryka.
No.
Pieprz.
Tak.
Tak. Szkoda, że ja tego nie...
Jak pieprz, faktycznie jak pieprz.
Ale popić musisz to.
Jaki widzicie? Coś dobrego?
Tak, nie, chyba, nie, złe.
Nie wiem.
Co?
Złe.
Nie.
Jedz! No jedz!
Nie chcę, nie chcę się pożygać.
No jedz!
Mydło!
Nie.
Mydło!
Co to?
Nie.
Tak, mydło!
Dostałeś trawę.
Mydło! Mówię! Mydło! Było niebieskie.
Nie było nie.
To było zielone!
No, trawę dostałem.
<laughs> Skąd wiedziałeś, jaki to kolor?
Nie mam pojęcia, ale jest, czuję mydło!
A.
No trawę jadłeś!
Smakuje jak mydło.
A jadłeś kiedyś mydło?
Oliwkowe. Tak.
Mydło oliwkowe.
Skąd wiesz, jak smakuje mydło oliwkowe?
Jak, jak, jak byłem mały.
Jak był mały, zjadł mydło oliwkowe. Dobre, dobre, dobre. Teraz ty.
Nie chcę.
Oczy.
Jaki kolor?
No. Dobra, daj mi pudełko.
No jedz.
Ja chyba się otruję.
Nie otrujesz. Bliżej mnie.
Aż mi... Szybko popij, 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 wiem co to jest. Mamo, buziaczkę ci dam potem.
Jabłko?
To nie było jabłko.
Nie, nie.
Jedno. Może się trafić komuś banan.
Nie jedzcie zgniłego jajka.
Dobra, trzymaj mi.
Ani właśnie brzygów.
O Boże.
Taka niepewna. Co to się...
Nic nie mówcie.
O kurde.
Nic nie mówcie.
Nie mów nic.
Ej, patrzysz.
To będzie, to będzie dobre.
Nie zobaczyłam.
To będzie dobre, mówię ci.
Nie. Na pewno nie, skoro mówisz, że dobre.
Niedobre, jednak.
Nie wiem, co to jest, ale...
Bardzo.
O, o Boże, się zgniłe jajo.
Nie.
Nie zgniłe jajo, zgniłe jajo ma inny kolor. A może?
Chyba glu... Chyba gluty z nosa.
Nie, bo to było żółte i czarne.
No to żółte. Banana. No żółte i...
To banan nie... Nie, to nie był banan.
Nie ma nic żółtego i czarnego.
No to musi być!
Nie ma.
Musiał to być albo banan, albo mi się przewidziało i to był glut.
Bardziej to drugie.
Glut.
No.
Dobra, ja kończę rundę.
Kończysz rundę?
No, kończę rundę.
Nie kończysz rundy, no dawaj.
Kończę.
Jak spróbuję.
Zamknij oczy.
Jaki kolorek? O.
Nie, ani nie wiem, czy to... Nie wiem, czy żaden z tych chce zjeść.
Zamknij oczy.
O!
Nie.
Będzie złe.
Nie to, a to? Może.
Nie wiadomo.
<laughs> Jaka niepewna.
No pośpiesz się.
To?
No ten, tak, ten, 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 ten.
Ej, ej. Ej! Wiem, że to nie będzie dobre. Chcesz mnie zmusić do niedobrego. A może to?
No jedz, co dostaniesz już, idź. Bierz to, co dostaniesz. Nie gadaj!
Co to jest? Muszę to zje... Nie chcę tego zjadać. Muszę?
To.
Musisz?
To.
Dawaj.
Mhm. Mhm.
Wylosowałeś.
No, quick. Quick.
Mogę wymienić?
Nie.
Nie.
Tak.
<laughs> Nie. Jedz to!
Nie, nie wiem. Nie zmusicie mnie tego zjeść.
Zmuszę jako twoja kuzynka. Samuś, mam twoją fasolkę w ręce. Tą, którą próbowaliśmy ci dać.
Boję się tego zjeść.
Kto by się nie bał.
Nie dziwię się.
Śmierdzi to!
Nie śmierdzi, jedz. No nie śmierdzi, jedz.
Śmierdzi.
Ugryź, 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 ugryź. Zjedz.
Co ja dostałam?
Parówę.
Nie.
Tak.
Mm-mm.
Parówę albo...
Trawę. Nie ziemię.
No to już jak już ziemia.
Nie, nie ma już innego. Nie ma nic innego. Nie ma nic innego.
W szklance.
Jezu.
Pomyliłem się! Na pewno ziemia. To na pewno była ziemia. No wiem. Nie.
Trochę fasolek jeszcze zostało, ale to już chcemy sobie zjeść po filmiku, ym, bo filmik byłby już za długi. Mam nadzieję, że challenge się podobał. Jeżeli chcecie kolejne challenge z moimi kuzynami, to łapkujcie. Subskrybujcie, łapkujcie i komentujcie do kolejnego odcinka. Powiedzcie coś. Pożegnajcie się.
Pa, pa.
Do zobaczenia.
Bajo.